Tam! Biegnie do starego domu!
Łapcie ją!
Weź je. Musisz je wrzucić do pieca. Zaufaj mi.
Uważajcie, żeby nie zranić dziecka. Oddaj mi dziecko.
Do pieca! Wrzuć je do pieca!
Cerys miała plan, ale zrobimy to po mojemu.
Z tobą policzę się później. Idziemy.
I nie odejdzie tak po prostu. To jeszcze nie koniec.